Witam, witam wszystkich i niedziela, lecimy z wieczornym, niedzielnym live'em. A więc pierwsze osoby, jak zawsze, jedyneczka, zostawcie po sobie ślad. Jeżeli będziecie oglądali z powtóreczki, to dwójeczka. Więc zapraszam wszystkich, bo dzisiaj będziemy rozmawiali na temat mapy i wiedzy. Co ma wspólnego mapa z wiedzą, co to ogólnie, z czym to się je i za chwilkę zaczynamy. A więc witam, witam, witam pierwsze osoby i właśnie mapa i wiedza. Co to, co, co to ogólnie jest? Witam Ewa, witam Ewa i zaczynamy. Za chwilę jeszcze poczekamy dosłownie minutkę, aż się troszeczkę więcej osób zbierze. I dzisiaj mapa i wiedza. Co ogólnie mapa ma wspólnego z wiedzą? Z czym to się ogólnie je? Poczekamy. Na początku się jak zawsze napijemy, żeby była energia do mówienia i lecimy. A więc niestety, no wczoraj, wczoraj, e, w piątek miał być live, niestety live'a nie było. Wit, witam Ania, witam, witam kolejne osoby. Niestety w piątek niestety live'a nie było, był, był wczoraj, ale wczoraj nie było, nie było takiego zasięgu, ale dzisiaj właśnie witam, witam. Dobrze, a więc mapa. Mapa, jak, na, na czym, o, o jakiej mapie będę mówił, bo mo, może być mapa terenu, a ja będę mówił o mapie, może być mapa świata, ja będę mówił o mapie, która jest w naszej głowie. Mapa, która się tworzy, gdy jesteśmy dziećmi, gdy przychodzimy na ten świat. Witam Maciej. Witam. I teraz tworzymy pewne mapy w swojej głowie. I dlaczego jest, dlaczego właśnie wiedza jest bardzo ważna, w, żeby, żeby właśnie zdobywać kolejną nową wiedzę? Dlatego, że mapa, mapa marzeń, dokładnie, może być też mapa marzeń, ale teraz właśnie mówię o mapie, która, którą po prostu zdobywamy nasze doświadczenia. Mapa, ta mapa się kreuje poprzez nasze przekonania, poprzez nasze doświadczenia, poprzez różne sytuacje, które, witam Zdzisław, które zdobywamy w naszym życiu. I teraz tak. I teraz zdobywając pewne doświadczenia, na przykład jesteśmy dziećmi i mamy taką sytuację, że włożymy na przykład gwóźdź czy coś um, metalowego do gniazdka i po prostu ten, ten, um, ten prąd nas po prostu porazi, nas popieści, można powiedzieć, i co się wtedy dzieje? Dostajemy w naszej głowie, nasza mapa się buduje, budujemy pewne doświadczenia, które na przykład tam mówią, że prąd jest niebezpieczny. Kolejny przykład jest taki, że jesteśmy dziećmi, idziemy i a, chcemy wejść na ulicę, bo nie, bo nie widzimy zagrożenia. I nagle rodzice w ostatniej chwili łapią nas, dlatego, że, że możemy wejść na ulicę i może się stać nieszczęście. Automatycznie nasza mapa zaczyna się kodować. Nasze przekonania zaczynają się tworzyć. Nasza mapa nam mówi, że wejście na ulicę, witam kolejne osoby, że wejście na ulicę jest niebezpieczne. Włożenie e, czegoś metalowego do gniazdka jest niebezpieczne. Spotykanie się na przykład z pewnymi ludźmi, których nie znamy, też może być niebezpieczne, dlatego że nie wiemy, skąd ci ludzie pochodzą, co ci lu-, z kim, kim ci ludzie ogólnie są. I właśnie przez to tworzy się nasza mapa. I teraz, dlaczego ważna jest wiedza? Wiedzę zdobywamy dlatego, żeby tą mapę uaktualizować. Dlatego, że wiedza, wiedza się zmienia. Jeżeli mamy nieadekwatną mapę do, do, w naszym życiu, że wchodzimy w dorosłe życie i teraz ta mapa nie jest taka, jaka, jaka powinna, dlatego że wiedza niestety, wiedza cały czas się zmienia. To, co naukowcy y, odkryli kilkanaście czy kilkadziesiąt lat temu, teraz postęp technologii się zu-, zupełnie zmienił i ludzie do, dochodzą do pewnych, e, można powiedzieć, doświadczeń, dochodzą do pewnych analiz, że to, co kiedyś na przykład było dla nich pewne, teraz nie jest. Zobaczcie, jak kiedyś mówiono, że na przykład y, spożywanie dużej ilości tłuszczu, tu weźmy przykład właśnie z dietetyki, weźmy przykład z odchudzania. Jak mówiono, że im więcej bardziej będziesz spożywał tłuszczów, tym bardziej będziesz osobą otyłą. A wiadomo, że z czasem ta wiedza się zmieniła. Witam kolejne osoby, witam, witam. Jest nas teraz siedem, siedem osób, bardzo dobrze. Witam Gabriela, witam, witam. Dzisiaj mówimy o mapie i mówimy o wiedzy. I teraz myślimy sobie, że, że na przykład tak jemy właśnie te um, różnego rodzaju właśnie tłuszcze i że będziemy tyli. Ale wiemy o tym, że od samego tłuszczu właśnie się nie tyje. Tyje się, gdy połączymy tłuszcze na przykład z węglowodanami, gdy połączymy tłuszcze z cukrami. Ale niestety mamy taką, witam, mamy taką starą wiedzę i właśnie dzięki temu nasza mapa się, na, masz, nasza mapa się kreuje. Ale często ta mapa jest nieadekwatna. Często ta mapa może nas czasami zaprowadzić nawet do nieszczęścia, dlatego że dlatego bardzo ważne jest zdobywać wiedzę. W tym czasie teraz świat się budzi, w tym czasie ludzie zaczynają dostrzegać pewnych rzeczy, które nie widzieli wcześniej i zaczy-, zaczynają się rozwijać. Bardzo dużo ludzi wchodzi w rozwój osobisty, bardzo dużo ludzi zaczyna trenować. Teraz ludzie zaczynają dostrzegać, jak bardzo ważny jest trening fizyczny, jak bardzo ważne jest to, aby, aby po prostu się rozwijać, bo nie tylko na, jakby na pułapie mentalnym warto się rozwijać, ale również warto się rozwijać na, na jeśli chodzi o swoją sylwetkę, dlatego że wiemy, że jeżeli na przykład nie będziemy dbali o siebie, będziemy otyli, to znacznie łatwiej mamy na przykład, jesteśmy podatni na to, żeby zachorować na przykład na kowida albo na jakiś zupełnie nowy wirus, dlatego że nasz układ immunologiczny jest słaby. I dlatego właśnie ludzie się budzą, ludzie zaczynają dostrzegać, jak ważny jest trening, jak ważny, witam, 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 kolejne osoby. I jak bardzo, jak bardzo ważny jest trening, jak bardzo ważne jest właśnie uaktu-, uaktualizowanie, witam Asia, Uaktualizowanie tej wiedzy, tej mapy, dlatego że właśnie my aktualizujemy wiedzę, naszą mapę poprzez wiedzę, poprzez zdobywanie tej wiedzy. Ale tak jak powiedziałem, jeżeli nasza mapa jest nieadekwatna, jeżeli mamy starą mapę, to niestety możemy zajechać w, do punktu, który, którego, w którym nie chcemy być. I właśnie w tym momencie, jak ludzie się budzą, zaczynają otwierać oczy, a najgorszą całą sytuacją jest taka, ta sytuacja, w którą możemy być ignorantami. Gdy zmienia się wiedza, zmienia się nasza mapa, ale my dalej mamy te stare wzorce, które nam mówią, że nie powinniśmy czegoś robić, powinniśmy żyć tak jak na przykład nasi rodzice, czy ludzie, którzy nam wpoili pewne zachowania, ale właśnie wiedza się zmienia. To, co kiedyś było, to, co kiedyś na przykład w szkole uczyli, zobaczcie, teraz zupełnie system edukacji się zmienia. I my, ludzie zdobywają swoją wiedzę i widzą, jak ta, ta wiedza kiedyś była, jest nieadekwatna do tego, co, co jest teraz. Dlatego bardzo ważne, aby właśnie swoją mapę uaktualizować, uczyć się po prostu nowych rzeczy, dlatego że zdobywając nową wiedzę, mamy nową mapę i w tym momencie nie popadniemy w tarapaty, nie wejdziemy w życiowe problemy. Dlatego, że jeżeli mamy złą mapę, no to wiadomo, dojedziesz tam, gdzie nie chcesz. Dojedziesz, można powiedzieć, że mamy pewne kody, dokładnie, dokładnie, dokładnie Ewa, dokładnie tak jak mówisz. Właśnie o to chodzi, że mamy pewne kody, których, o których nie jesteśmy po prostu świadomi. I teraz, jeżeli nie zdobywamy wiedzy, nie aktualizujemy naszej mapy, to dalej posługujemy się starymi kodami, dalej posługujemy się starą wiedzą, która może nas zapędzić w różnego rodzaju problemy. Zobaczcie, kolejny przykład. Mapa, nie mapa, tylko piramida zdrowia. Zobaczcie, w latach pięćdziesiątych ustalona została mapa piramida zdrowia w Stanach Zjednoczonych, bo to ogólnie przyszło ze, ze Stanów Zjednoczonych. Witam, Krzysztof. I teraz na, na, na tej piramidzie zdrowia było pokazane, że ludzie powinni spo, spożywać jak najwięcej węglowodanów, powinni spo, spożywać jak najwięcej cukrów, jak najwięcej właśnie chleba, na przykład płatków owsianych, wszystko, co ma energię. Ale niestety później z czasem naukowcy doszli do tego, że spożywanie właśnie, spożywanie e, coraz większej ilości na przykład węglowodanów powoduje to, że ludzie niestety mają, e, wpadają w depresję, ludzie mają cukrzycę, ludzie mają po prostu problemy z zębami, dlatego że ten cukier, który nie jest spalony, zostaje w organizmie i możemy sobie nawadać na, możemy wpaść w, w tarapaty. Dlatego bardzo jest ważne, aby zdobywać kolejną wiedzę, kolejną wiedzę, która będzie nam pokazywać, będziemy przede, przede wszystkim, e, że będziemy sprawdzali na sobie, bo ja też jestem tego zdania, że warto oglądać pewne rzeczy, ale warto też jakby przez, przez te sitko informacji, te wszystkie informacje przecedzać. Dlatego, że nie warto wierzyć na ślepo to, co widzimy, to, co oglądamy, warto sprawdzać na sobie. Bo tak jak powiedziałem, może być osobą, która na przykład szyb, szybko nabiera na wadze, a możesz być osobą, która e, po prostu trudniej nabiera na wadze. Dla ciebie może być inaczej. Twoja na przykład y, koleżanka, czy twój znajomy, czy ktoś z rodziny może jeść węglowodany, czy na przykład cukry i nie będzie w ogóle tył. A ty na przykład w ciągu, w ciągu kilku dni możesz przybrać na przykład trzy, cztery, pięć albo więcej kilogramów. Dlatego bardzo ważne jest, aby sprawdzać na sobie. Zawsze właśnie, o, jesteśmy, jesteśmy, bo na chwilę znikliśmy, dajcie znać, czy mnie słychać i aktualizować naszą wiedzę. Dlatego to jest ważne, aby aktualizować naszą mapę. Dlatego mapa jest taka ważna, aby zdobywać nową wiedzę, aktualizować i wtedy będziemy przede wszystkim ustrzegali się przed różnymi rodzajami wpadek. Będziemy ustrzegali się przed... Hello Muhammad, hello, witam Pani Bożenko. I będziemy po prostu, będzie żyło nam się lepiej, dlatego że ta mapa będzie nas prowadziła do, do tego miejsca, w którym chcemy. Będziemy ustalimy sobie pewne cele, tak samo nawet cele, uzna, wyznacza, wyznaczają sobie cele na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Właśnie ustalając sobie mapa, jak powiedziałaś Ewa, mapa marzeń, czy, marza, czy mapa celów, to jest dokładnie to samo. Jeżeli chcemy dojść do pewnego celu, musimy sobie wyznaczyć, narysować tą mapę, jak my dojdziemy do tego celu. Musimy sobie narysować krok po kroku, co mamy zrobić, aby właśnie uaktualizować tą mapę, aby do tego celu pod koniec dwa tysiące dwudziestego pierwszego dojść. A więc taki mój dzisiaj przekaz do Was. Jeżeli teraz dołączyliście do tego live'a, zostawcie jedyneczkę. Jeżeli będziecie oglądali z powtóreczki, zostawcie dwójeczkę. Podzielcie się tym live'em. Uważam, że ta wiedza jest wartościowa. Właśnie dzisiaj mówię o mapie, dzisiaj mówię właśnie o wiedzy, że warto aktualizować swoją mapę na okrągło, dlatego tak bardzo ważny jest rozwój osobisty, dlatego tak bardzo jest ważne zdobywanie nowej cały czas wiedzy, dlatego że wiedza się non-stop zmienia. Ktoś kiedyś powiedział, że jeżeli weźmiemy wszystkie książki świata, to w ciągu jednego roku już powstaną zupełnie nowe książki i ta wiedza już nie jest aktualna. A więc zobaczcie teraz, jak wiedza, nasza wiedza się zmienia. W ciągu jednego roku wiedza potrafi się zmienić dokładnie, o, możemy mieć zupełnie nową wiedzę, dlatego że powstają nowe badania. Ludzie, witam Maciej, powstają nowe badania, ludzie po prostu, em, naukowcy badają pewne schematy i widzą, że to, co było kiedyś, nie jest adekwatne i aktualizują tą mapę. Jedynka, dokładnie, dlatego bardzo ważne, abyśmy w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku aktualizowali swoją mapę i nie bali się tego. Nie bali się tej, bo czasami mówimy, jesteśmy takimi, żyjemy w takiej ignorancji. Najgorszą rzeczą, co możemy powiedzieć, że ja wszystko wiem. Ja wiem, bo się czegoś nauczyłem.
Wiedza się, tak jak powiedziałem, wiedza się zmienia i nigdy, moim zdaniem, nie powinniśmy nigdy spocząć na laurach i powiedzieć sobie, że ja wszystko wiem. Ktoś kiedyś powiedział, jeżeli ktoś mówi, że wszystko wie, to znaczy, że nic nie wie, dlatego, że się wszystko zmienia i bardzo ważne, aby to aktualizować. Jeszcze raz powtarzam. A więc dziękuję wszystkim, którzy dziś byli na live'ie. E, dzisiaj było was w pewnym momencie nawet siedem osób. Super, dziękuję wszystkim. Jeszcze raz podzielcie się tym live'em, bardzo ważne. Zostawcie komentarz, zostawcie łapkę w górę. Ja zaraz nagram angielską wersję dla, na tych anglojęzycznych. I dziękuję jeszcze raz wszystkim. Pozdrawiam. Trzymajcie się. Udanego, udanej końcówki weekendu oraz udanego następnego tygodnia. Trzymajcie się. Cześć!